Siemaneczko moi kochani, z tej strony ponownie ja, Dziubix, i witajcie w moim świecie gier. Dzisiaj na tapet bierzemy kolejną grę, którą chcę spróbować, jak to pójdzie, a jest natomiast to Fortnite Lego Odyseja. Zaczynamy nowy świat, więc będziemy wszystko robili od nowa. Większość będę wam pokazywał, no raz na jakiś czas będę oczywiście mm, grał poza nagrywaniem, żeby nie, niektóre części progresu po prostu były szybciej dla was widoczne. Na początek musimy stworzyć siekierę, więc musimy pozbierać tutaj podstawowe elementy, żeby wykonać misję dla ocaleńca. Tak samo na początek tutaj po prostu rozpoczniemy swoją pierwszą wioskę, następne może gdzie indziej, ale zobaczymy, jak to będzie z czasem. Mam nadzieję, że przypadnie Wam ta seria do gustu. Ja niedawno zacząłem tak naprawdę w to grać i spodobało mi się i postanowiłem spróbować to nagrać. Może będą zwolennicy tej gry i dzięki temu będą mnie oglądać, a będę próbował z różnymi treściami. Zobaczę po czasie, które oglądają się w ogóle, które nie. No i będę decydował, co z tym robić, ale na początek pozbierajmy trochę surowca. Już wiedziałem, że można zbudować. O, zgadza się, stół rzemieślniczy, ale jeszcze chwilę, żeby móc w ogóle skraftować od razu swoją pierwszą siekierę. Będzie na pewno potrzeba trochę drewna. Dobra, pobiegnijmy. Zbudujmy tutaj na miejscu, żeby nasz kolega mógł też z niego korzystać. Z tego co wiem, to też dzięki temu dostaniemy kolejne rzeczy. Możliwość od niego prezentów w każdym bądź razie. No i postawmy sobie stół rzemieślniczy. O, proszę bardzo. Stwórz siekiera. O. Proszę bardzo, mamy pierwszą siekierę. O, proszę bardzo. Możemy sobie samemu rąbać. Na pewno dużo nam to ułatwi. O, dostaliśmy schemat talizmanu. No ale na początek pozbierajmy sobie drewna, żeby od razu sobie móc wybudować tartak, który pozwoli nam robić deski i kije. Więc będzie kolejny element. Zanim będziemy dalej odkrywali ten nasz nowy świat.
Nie ustawiałem jakiegoś super trudnego, tak żeby to była tak naprawdę przyjemność z tej gry, a nie walka o przetrwanie na tym etapie. Jak może będziecie chcieli, to będzie można stworzyć kolejny świat na trudniejszych zasadach, więc wszystko przed nami. Mam nadzieję, że spodobają Wam się materiały, które nagrywam. Nie ukrywam, nagrywam kilka rzeczy jednego dnia, żeby zobaczyć tak naprawdę, jak mi sam, <clears throat> sam będę miał odczucia z tego wszystkiego. I żeby też trochę materiału było, bo wiadomo, człowiek pracuje i nie zawsze ma czas na przyjemności, którą są gry, a to ma być przyjemność i dzielenie się tą przyjemnością z innymi, bo może to nie są pro rozgrywki, no ale nie oszukujmy się, nie każdy z nas jest pro, pro graczem, i, a lubi sobie pograć, a czasami właśnie brakuje takich osób, żeby można było się może jakoś z nimi utożsamić. O. Mamy drewno, zbudujemy to od razu, o, to może zniszczymy. Postawimy tartak. Mamy tartak. Tutaj co potrzebujemy do kamienia? Granit i deski. Więc tak naprawdę możemy sobie złożyć schemat kija i zlecić powiedzmy dwadzieścia kij, żeby nam zrobiło. I przez ten czas pozbieramy jeszcze trochę drewna. Będziemy starali się wszystkiego trochę zbierać, żeby ta rozgrywka posuwała się jak najpłynniej do przodu. Wiadomo, że jak zrobi się kilof, to też będzie łatwiej. No, mamy dwie owieczki, to od razu je pogłaszczemy, żeby dostać bawełnę, o ile się nie mylę. Nie, wełnę, przepraszam, bawełna to z czego innego. Granit też możemy zabrać, ale niedługo zrobimy kilof, będzie na pewno łatwiej go wydobywać w większej ilości, zresztą tak jak z drewnem. No i tak pierwszy odcinek będzie taki wprowadzający nas w tą rozgrywkę. Zbudujemy jakieś początki naszej wioski razem z naszym kolegą. Będziemy wykonywali te pierwsze misje, no a później zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Też nie chcę, żeby te odcinki były zbyt długie. Takie spokojne do oglądania. Usiąść chwilę pooglądać, posłuchać mojego głosu. Musimy tutaj mieć, z tego co pamiętam, deski trzydzieści pięć granitu. A co jest potrzebne, żeby zrobić swój kilo?
Kij, kij i po pazur wilka, właśnie. Więc będziemy musieli zawalczyć z wilkiem. Możemy zawalczyć z wilkiem, tu mamy już praktycznie miecz. Zaraz będzie noc. To będą też pojawią się pierwsi wrogowie. Kościotrupy. Znaczy, przepraszam, szkielety. Będziemy musieli z nimi powalczyć. O. Najpierw pogłaszczmy kur-, kurczaki, żeby dały nam jajka. A teraz musimy niestety zakończyć ich żywot, żeby pozyskać pióra, które też nam będą jednak potrzebne do mm, robienia bełtów do kuszy. A z kuszą zawsze przyjemniej się gra, przyjemniejsza ta rozgrywka jest moim zdaniem. Można szybciej i z większej odległości tych przeciwników pokonać. A najważniejsze to jest szybko tak naprawdę zdobyć te podstawowe narzędzia, te podstawowe bronie, żeby ta rozgrywka szybciej posuwała się do przodu, te narzędzia, żeby tak naprawdę mieć materiały i jak rozbudowywać naszą wioskę. Teraz się skupimy na tym granicie. Myśmy za chwilę maszynę zrobili, a jak będziemy już mieli maszynę i będziemy mogli robić płyty granitowe, czy później marmur, no to będą lepsze też te narzędzia i będzie nam szybciej się wszystko wydobywało. Więc zaczniemy od takich przyjemnych początków. Ogólnie jak zostałem zachęcony tutaj do gry w tego Fortnite Lego. Spodobała mi się ta gra, bo jest taka przyjemna i relaksująca. Oczywiście są momenty bardziej denerwujące, czy tam irytujące, jak nam przegrywamy, umieramy, ale no, tak jak w każdej grze, nie zawsze jest idealnie. Tu zrobimy więcej tych desek. Potrzebujemy właśnie dwadzieścia desek w sumie. To, to zbijmy, że tu dziewiętnaście jeszcze. Oj, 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 a małe zadanie. Mieliśmy deski zrobić. Zrobimy ich dwadzieścia, tak jak każę do maszyny. Na razie o, pojawił się motylek, więc pobiegniemy za nim. Zawsze na początek nam coś tam da, więc przyspieszy to też naszą rozgrywkę. Wiadomo, że z czasem też te motyle dają lepsze itemy, lepsze skrzynki, lepsze lamy, więc nie będzie teraz rewelacyjnych rzeczy, ale od czegoś trzeba zacząć. A tam też widać opuszczoną budowlę, do której się udamy, coś może w skrzynce znajdziemy. Gdzie jest ta nasza skrzyneczka? O, skrzynka, dobrze. Zaprowadził nas do skrzynki, a co w niej będzie? Zaraz się okaże. O, trochę materiału, trochę jedzenia, o trzydzieści jeden grillowanego mięsa, więc z głodu nie umrzemy.
No, coś tam poleciało, jakieś pierwsze kości. Zbierzmy od razu po drodze, żeby na marne nie podnieść się. O, i mamy pierwszy przystanek, więc to nam też na pewno ułatwi. Tutaj żadnej skrzynki. O, jest i skrzynka. Słupokorzeń, nasiona. Ta siekiera czy nam wytrzyma? Czy nie wytrzyma, to jest pytanie. Ale zawsze już będziemy mieli materiały, żeby taką skrzynię jednak u siebie już zrobić. Pójdźmy i odkryjmy nasz przystanek, który nam pomoże w podróżach, w odkrywaniu świata dalej. No i mamy przystanek autobusowy A, więc już na pewno będzie łatwiej nam się z czasem przemieszczać. Teraz wrócimy szybko do wioski. O, po drodze. O, znaleźliśmy kolejną skrzynię. Też ją zniszczymy. I zaraz nam pęknie siekiera, więc dokończymy już miecz sztyletem drewnianym. O. Więc mamy już materiały, żeby zbudować swój, mm, swoją kolejną maszynę, którą jest łupacz kamienia. Bo deski też mam już wyprodukowane. Bierzemy maliny, z czasem się będą przydawać. Jak widzimy, będziemy mieli niedaleko, żeby je zbierać, więc nie będziemy musieli swoich grządek robić na, akurat na maliny. Co moi mili dalej? Zbudujemy jeszcze ten łupacz kamieni. Zbudujemy też łóżko, wiadomo, żeby w razie naszego potknięcia odrodzić się w wiosce. Choć tu na przykład nie widać, żeby jacyś przeciwnicy nam się respili. Będę musiał sprawdzić w ustawieniach świata, czy przypadkiem czegoś nie pomyliłem, bo chciałem, żeby było włączone, a na razie ich nie widać. No, szkielety powinny nam się w razie czego pojawić. O, od razu granitową płytę, schemat. Mamy tylko trzy. Musimy poszukać. No nie chciałbym, żeby to był jednak świat bez przeciwników, no bo to utrudnia, wiadomo, pewne elementy. Może jest jeszcze po prostu za wcześnie. Choć, <clears throat> jak widzimy, to jest noc. No w każdym razie, jak to był nawet błąd mój w ustawieniach świata, to zbuduję wszystko do takiego samego momentu.
żeby nie powtarzać pewnych już względów rozgrywki. O, zbudujmy sobie tu schody, tu sobie wejdziemy do kolejnej skrzyni. O, i mamy granitowy kilof od razu, więc to na pewno nam też ułatwi rozgrywkę. Zabieramy ze sobą nasze drewno. No i cóż, no niestety wychodzi na to, że się pomyliłem w ustawieniach świata. Więc teraz będzie bez przeciwników, no ale już w następnym odcinku, jak będę chyba przygotował się do pierwszej wyprawy do jaskini, tak uważam, czyli odbuduję tą część wioski, żebyśmy i zbuduję parę broni potrzebnych do tego, lepszy kilof może. Moi drodzy, więc nie będę przedłużał tego odcinka, bo no, na tym poziomie uważam, że no, trochę nie ma co mm, przedłużać tego, bo no, nie powalczymy nawet z przeciwnikami, żeby zdobyć ten pazur potrzebny do, do kilofa. Chociaż widzimy, możemy użyć szkła, to wiadomo, że to nie jest trwałe, ale tak samo płyta granitowa. Więc moi drodzy, dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Dajcie znać, co o nim sądzicie i czy podoba wam się taki pomysł na serię z LEGO Fortnite. No i cóż, moi drodzy, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, cześć.